Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dawniej, żeby być kimś znanym, trzeba było osiągnąć coś naprawdę wielkiego, bo tylko o takich osiągnięciach i ich autorach mówiło się w mediach i pisało w gazetach. W naszych czasach popularność mediów społecznościowych powoduje, że każdy może stać się gwiazdą, każdy może zaistnieć w sieci, zabłysnąć czymś oryginalnym, czymś nowym. To ogromna pokusa życia na pokaz. To znaczy, człowiek będzie gotowy nawet jeść suchy chleb, żeby oszczędzić pieniądze na wakacje, żeby w tej podróży zagranicznej pokazać się, że żyje na wysokim poziomie. Ale pokusa bogactwa, pokusa sławy to nie jest nic nowego. Jezus przestrzegał już swoich uczniów przed bogactwem. Trudno bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Kiedy uczniowie pytają, kto zatem może się zbawić? Jezus odpowiada, człowiek sam nie może, ale u Boga nie ma nic niemożliwego. Tylko Bóg może dać zbawienie. Zatroskani uczniowie zastanawiają się, czy sami zasłużyli na zbawienie, czy osiągną je. Dlatego mówią Jezusowi: Panie, oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Co za to otrzymamy? Każdy, kto dla mego imienia opuszcza dom, ojca, matkę, siostry, braci, pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne odziedziczy. Ta obietnica była skierowana nie tylko do uczniów, ale dotyczy także naszych czasów, dotyczy każdego człowieka. Naśladowcą apostołów był święty Benedykt, dzisiejszy patron. To właśnie on przez swoją surową regułę życia doprowadził do odnowy, do nawrócenia się wielu ludzi w Europie w czasach średniowiecza. To właśnie on pokazał, że życie nie tyle dla sławy, dla pieniędzy, ale odnalezienie sensu życia w ofiarowaniu siebie Panu Bogu ma sens, że tak można też żyć. W naszych czasach powołania kapłańskie i zakonne nie są takie częste, ale wciąż się zdarzają. I każde z nich jest dla nas wyrzutem sumienia, bo przypomina nam, że są wartości większe od rzeczy materialnych, że można poświęcić się dla Pana Boga i odnaleźć w tym szczęście, odnaleźć sens swojego życia. Wydaje się to trudne? Tak, rzeczywiście jest to trudne, wymagające. Ale gdyby to nie kosztowało wysiłku, czy byłoby prawdziwym wyrzeczeniem? W seminarium uczono nas takiej dobrej zasady. Panu Bogu tydzień w roku, dzień w miesiącu i godzina w ciągu dnia.
Pewnie dla wielu godzina ofiarowana dziennie to bardzo dużo. Ale niech to nie będzie nawet godzina. Niech to będą nawet 5 minut. Ale czas ofiarowany rzeczywiście tylko Panu Bogu, w którym wszystkie sprawy, o których mówimy, że są ważne, pilne, niezbędne, odejdą na bok na rzecz tego, co najważniejsze, czyli nasza relacja z Panem Bogiem. Bo nie ma co czekać, że Panu Bogu ofiarujemy ten czas, jak już będę starszy, jak już skończę pracę, jak już dzieci wyjdą z domu. Ten czas mogę ofiarować już teraz. Niech zatem przykład świętego Benedykta, ale także wielu innych zakonników, osób życia konsekrowanego, którzy zdecydowali się zostawić wszystko i pójść za Chrystusem, będzie dla nas zaproszeniem, żebyśmy potrafili zostawić te niezbędne rzeczy, a ofiarować czas Panu Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.